Przez te wszystkie wieki wołałem do was. Nawróćcie się, bo ja powrócę, aby osądzić mój lud. Ale wy nie słuchaliście. Teraz, kiedy moje nadejście jest bliskie, patrzę na was i widzę, jak spoganieni jesteście. Jakże jest przeczebione moje stado. Ile mi szatan was powyrywał. Wielu z was nie uratuje się już. Boże, Ty nam rozkazałeś bić się o zbawienie dusz. Daj jeszcze szansę. Pomóż, Panie. Ile mi was szatan powyrywa. Znaków szatańskich we współczesnych świątyniach więcej niż innych znaków liturgicznych i katolickich. Wielu z was się już nie uratuje. Za głęboko weszliście we współpracę ze złym duchem, aby otrzymać moją łaskę. Tu już, dzieci, idzie bitwa na noże. Przygotujcie się do prześladowania w Kościele, jakiego jeszcze nie było w historii Kościoła. Przepraszam wam, was, że mam to wam mówić, ale takie mam rozkazy. Nie mogę Bogu powiedzieć nie. Nie abym wam jej nie dał, tej łaski. Daję wam, dzieci, do końca, ale wasze oczy i uszy pełne są już Jego naleciałości, Jego mułu. Nie przejrzycie i nie posłyszycie. Dzieci, tak jesteśmy zniszczeni. Zostałem sam, mówi Bóg, z nieliczną tylko garstką prześladowanych. Moi nieliczni, wytrwajcie. Widzę wasze czyny. Nie twórzcie się, bo ja was widzę. Owce moje policzone, znam was i znam wasze czyny. Przyjdę i zbiorę was jako żniwo, ale teraz jeszcze trwajcie. Dzieci, Bóg to mówił w dwa tysiące dziesiątym roku. To dopiero był kwiecień. Dopiero cepy na nas przychodziły, a jeszcze przyjdą.
Boże, skoro tak mówisz, to trwamy. Trwamy, jak to mówisz, dla tych braci waszych, których serca nie są jeszcze z kamienia. Módlcie się i pokutujcie za nich. Ofiarujcie się za grzeszników, niedowiarków, za pozbawionych łask odczuwania moich znaków. Ja do was mówię cały czas, wy jednak głusi jesteście. Moje dzieci wierne, kocham was ogromnie, nie traćcie nadziei. Ja znam wasze dramaty. Wiem, jak opuszczeni jesteście. Ale kiedy przyjdę do was, razem będziemy świętować. I nie będzie nikogo wśród was, kto by mi chwały nie śpiewał, a między wami będzie wesołość i radość wielka. Wszystko już postanowiłem. Ratujcie, miłuj, módlcie się za waszych grzeszników, za grzeszników, a uświęcę was. Ratujcie mi moje dzieci. Kiedy kto mi, każdy kto mi zbawienie dla chociaż jednej duszy wymodli, jest moim umiłowanym dzieckiem i tego ja szczególnie kocham, bo pomaga mi w moim dziele zbawienia. Wszystkich was odkupiłem, ale teraz wy mi pomóżcie, aby łaska mogła spłynąć na jak największą liczbę dusz. Dziecko moje, wiesz, jak jestem dobry, ale ile mam was prosić, jeśli oni nie wierzą we mnie, jak uwierzą, że jestem dobry? Dzieci moje, jak dałyście się uwieść, usłysz płacz dziecka, dziecko, poczuj gorzki płacz Boga nad tym światem. Ja cierpię, patrząc na was, niewdzięcznicy. Ja tęsknię za wami. Kiedy do mnie wrócicie? Ileż mam czekać? Czy muszę spuszczać na was takie kary?
Nie chcę patrzeć na wasze cierpienie. Nie chcę krzywdy niewinnych. Ale czyja krew obmyje winy tego pokolenia? Dzieci, wróćcie do mnie. Wróćcie do mnie jeszcze. Dzieci, wróćcie do mnie. Wróćcie do mnie jeszcze. Przebaczę wam wszystko. Nie wspomnę więcej, jak żeście mnie ranili. Ja, Bóg, zapomnę wam wszystko. Tylko chodźcie do mnie póki czas. Uratujecie się.